Jak wiecie, na moim kanale często pojawia się motyw wsi. Zdarzały się też osoby, które twierdziły, że kradnę komuś rośliny z pola.
To złodziej i pijak, bo każdy pijak to złodziej.
To dziwne. Jednak przeważająca część materiałów tyczy się miasta i jest też nagrywana w mieście. Ale zawsze są dwie strony medalu. I właśnie w tym filmie chciałbym pokazać tą ukrytą część medalu. Zapraszam na żniwa. Jeszcze z okazji tego filmu kupiłem coś, co pytałem was na karcie społeczności. O tutaj. Ci, którzy tam są, pewnie wiedzą już, o co chodzi. Otwieram walizkę i tutaj się ukrywa nowy zakup. O właśnie. GoPro Hero dziesięć. Myślę, że taka mała kamerka mi się przyda, bo zabieranie takiego wielkiego aparatu w teren, no nie jest zbyt dobrym krokiem. Po pierwsze, ta duża kamera jest strasznie nieporęczna, no i ciężka. No i droga była. Szkoda ubrudzić. Zobaczmy, jak to działa. Teraz posłuchajcie tego dźwięku. No nie wyszło to estetycznie. To jest moja pierwsza styczność ever z GoPro. Zobaczmy, co tu jest w środku. Hmm. W opakowaniu jest kamera, kabelek, bateria i jeszcze taka stopka. No i instrukcja. Nie będę przedłużał, trzeba to uruchomić. Kupiłem sobie jeszcze taki zestaw tysiąca uchwytów. Tu jest wszystko. Ale najbardziej interesują mnie te szelki tutaj na klatę. To będzie pewnie główne ujęcie. Witam. Mamy kolejne pole do skoszenia. Jakby ktoś był ciekawy, jak to się odpala, trzeba wdusić zapłon. Trochę gazu. No tutaj od spodu, tutaj jest taki przycisk. No i wciskamy przycisk.
Weź zawrócisz i tak się ustawisz, bo tu przez te wertepy nie wyjedzie z pełną przyczepą.
A sypie się zboże. No gdzieś ciecze. A tamta, tamta klapka co jest? Tak, leci tu, ty. Tu jest dziura. Nie wiem, co to leci. Weź po...
To teraz pełną rura ziorku.
To dej coś.
Przytrzymaj ręką, żeby wysypali chociaż. Gdzie będzie lecieć, to przytrzymaj jak.
Dawaj. Nie, źle. Tak jak ciurkiem troszeczkę.
Ta szwam, szwamka trzymie.
Minimalnie. No ale trzeba by to skleić. Trzeba zamknąć rurę i zobaczyć. Gdzieś w środku. Co, nie czujesz nic?
Daj na te szwameczki kawałek.
To od spodu. Nie czuję nic, nie ma.
Trzeba uważać przy, przy wysypywaniu. Ty zawróć tu ładnie, nie, nie tak na, na...
Ale na który... Mam ci stanąć między...
Jak odjadę, to za, za, zawróć.
Ale mam stanąć między, czy wy, czy w którym?
Stań na razie tu blisko, tylko zawróć i na pierwszym rzędzie stań, na, na boku.
Dobra, to mi odjedź na razie. No i pojechał. Ja się boję o ten słup, bo ten słup jest w bardzo słabym stanie, żeby się tylko nie przewrócił. Chociaż on już się przewraca tak z dziesięć lat. Dobra, ominął. Damy radę. Teraz mam zadanie, żeby zawrócić i ustawić się jakoś lepiej. Lepiej do wyjazdu oczywiście. Nie wiem za bardzo, bo ja tu nie mam pola manewru, ale dobra.
Każdy jest dzisiaj w polu, bo niby ma padać deszcz. Tak przynajmniej mówią chmury. Bo najlepsza pogoda to jest czyste, błękitne niebo. No a chmur jest sporo. W zasadzie zawsze jest ryzyko na deszcz, jeśli niebo nie jest krystalicznie czyste. Nie wiem, czy będzie widać, ale kombajn jest tam, tam daleko. Na takie pole schodzą zwykle dwa dni roboty. A ja sobie czekam, czekam sobie na zboże. O, można sobie takie jedno wziąć i zgryźć.
Twarde.
No twarde. Sorry za brudne ręce, no ale taka jest robota. O, a tutaj jest haber, z tego można robić herbatę. Podobno na coś pomaga.
Gdyby czasem zaczęło padać, to szybko plandeka rozkryj. Na, nawet możesz ją rozciągnąć tam na trawie, bo to jest niepewna pogoda.
Jeszcze nie będzie padać.
Z jednej strony się na te choczyki zakłada tu.
Ja wiem. U mnie w komórce nie ma padać. W tej z powrotem jest pełen zbiornik. Wracam na swoje miejsce. Chyba jeszcze jedno wysypanie? Tak. Jeszcze raz wysypię i jadę do domu. A teraz małe A S M R wrzucania biegów w sześćdziesiątce. Oczywiście ruszam z dwójki. Trzeba dobrze podjechać, jak najbliżej dmuchawy. Co jest?
Czy to było suszejsze?
Jeszcze muszę wejść tam na silos, żeby ten, otworzyć klapkę.
A ile razy objechał tam? Dwa razy, trzy?
W tej z powrotem masz zbiornik.
Tak?
No jak nie? Powietrza tu jest mało w tej oponie, halo. Mało powietrza trochę jest.
Dobra, dobra, już nie cuduj, dalej wchodź i jedź.
Wysoko. Trzeba wejść. Jak B N T. Ojej. Tu jest dobry widok dopiero. Tu jest dobry widok i tutaj uaktywnia się mój lęk wysokości, którego nie mam. To trzeba otworzyć. Mogę schodzić. Trzeba uważnie po drabinie sobie zejść, żeby nie spaść. O, widzicie jaka to wysokość? No tak myślę, jest dziesięć metrów, może dwanaście. A tutaj odpalam sobie dmuchawę, ale jest to strasznie głośne. Najpierw gwiazda, potem trójkąt, silnik dozownika i powietrze. To jest akurat dmuchawa sącotłocząca, czyli odkurzacz w skali big. Taka pełna przyczepa znika w trzydzieści minut. Inna przyczepa. Jedziemy. Nie ma czasu.
Dobra, jadę.
Ja też jadę.
To się zakurzysz cały.
To co z tego?
Ale czarno się robi, kurwa, nie wiem, czy jaka burza nie przyjdzie.
Niby u mnie pisze, że nie będzie.
Ale w nocy też nie będzie padać? Czy w nocy?
dwadzieścia osiem stopni jest teraz. No niby nie. W, śro- w środę dopiero ma padać.
Trzeba się jeszcze spresować.
To ile chcesz tego wymucić? To ile, ile wlezie?
Obowiązkowym punktem ubioru na kombajnie są gogle. Trzeba dbać o oczy. Trochę się kurzy, nie ma co. No, a ja mam taką misję, żeby przygotować się przed ewentualną burzą, ewentualnymi opadami. Tam już są takie chmury, no takie, takie nieładne. Jest jakaś szansa na deszcz, więc muszę zabrać plandekę. Muszę wziąć tę plandekę w razie czego bliżej przyczepy. O. Chociaż jak będzie padać, to nie wiem, czy da się to jeszcze uratować. Miejmy nadzieję, że tak. Tutaj niebo ładne, a tam już takie są chmury, no nie za bardzo. Ja też dostałem na telefon ostrzeżenie burzowe, także, także sytuacja może być poważna. Szkoda, że nigdzie nie mam takiego miejsca, gdzie, gdzie bym mógł sobie poleżeć trochę, odpocząć, bo tutaj to jest takie same kamienie. A na przyczepie jest chyba za gorąco, ta blacha jest cała gorąca, no tak.
Later.
Kolejna godzina, kolejna przyczepa. Tyle już wystarczy, jadę to zawieźć. Jeszcze koła sobie posprawdzam. Światła mam, powietrze mam, mogę ruszać. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy to będzie padać, czy nie będzie padać. Chmury są takie, trzeba korzystać z pogody tak jak się da. Ale nie powiem, zaczyna wiać taki chłodniejszy wiatr, zaczyna się robić chłodniej rzeczywiście. Robota idzie. No to chyba...
A, a, ani nie będzie pełen ten od, odstawku.
To chyba trzaśniesz na jeden zbiornik, nie?
No ja wiem, ale ci dosypię jeszcze, przyjadę i tego.
Wodę ci przywiozę, nie? Jak tego.
Ale teraz jeszcze nie, zaczekaj.
Wiem, wiem, no pojadę później.
Zaś jakbyś jechał, to pamiętaj, zbiornik zaraz zamkniesz.
Zrobię sobie z tego bukiecik jakiś. Tutaj dam na razie. Trzeba trochę przyozdobić. Widzicie te ciemne chmury? Jak idą chmury burzowe, to dopiero wszyscy wokoło wzięli się za robotę. Tutaj mamy czyste niebo, a tutaj... Kurde, no robi się niebezpiecznie. Muszę trochę to rozgarnąć. Trzeba porozgarniać, bo to się wysypie jeszcze. Ruszyła machina. Jeszcze trochę tutaj. Ach. Mam nadzieję, że to nie będzie problem i nic się nie rozsypie. Trzeba zakasać czasem ręce. Do roboty. Chyba będzie. No teraz zdecydowanie lepiej. Jedziemy, bo nie ma czasu do stracenia. Jeszcze z tych butów trochę trzeba wyczepać. Ajej. Jedziemy, nie ma co. Odpalamy, jedziemy. Teraz macie dopiero point of view.
Weźmiemy sobie plandekę, zabierzemy z przyczepy. O kur... Ona jest tutaj zakopana. O kurde, niedobrze. Trzeba ją teraz odkopać. <laughs> O, jest. Ach. Dobrze, że pamiętałem. Potem by było już średnio. Najbardziej satysfakcjonującą rzeczą dzisiejszego dnia będzie zmycie tego całego kurzu, bo to nie jest opalenizna, tylko to jest kurz. Kurz z roboty, kurz ze zboża. Trzeba dbać o nawodnienie. Teraz już się zrobiło zdecydowanie chłodniej, jest lepsza temperatura, ładny wiaterek chłodny. Teraz można robić. Idealna temperatura, jest sucho, tylko ten kurz piecze. A tutaj jesteście świadkami ostatniego przejazdu bizona tego dnia. Uczcijmy ten moment minutą muzyki klasycznej. No i tym właśnie sposobem kończymy na dziś.
Nie no, żartowałem.
Wracamy na pole, bo słoma sucha, a godzina która? Pół do dziewiątej. Trzeba robić póki suche. Zobaczymy, jak wyjdzie. Ładnie owinięty, tutaj jest taka w środku gwiazdeczka. Ta gwiazdka jest chyba takim znakiem rozpoznawczym firmy New Holland. Piękne niebo. Słomy to jest naprawdę na dwa dni roboty. I to lekko mówiąc. Także jak widać, dzień nie kończy się tylko na ośmiu godzinach mucenia. Są jeszcze nadgodziny. Chociaż słoma to już ta przyjemniejsza część. Jeszcze została na polu pszenica, no ale, no ale ten cały dzień na polu, no wystarczy już. Wystarczy na dziś oczywiście. Jeśli dobrze spojrzycie, albo ja wam tutaj przybliżę, już księżyc jest na niebie i to dosyć wysoko. Tej, nie wydaje ci się wilgna to tak słoma od spodu?
Wilgna?
No. Mi się trochę zdaje, że tak. To jest zobacz. Charakterystyczne piknięcie, które usłyszeliście, to sygnał z komputera, że komora jest pełna i teraz nastąpi owijanie snopka.
Może się ochłodzi i nie będzie nic padać.
No ale to też nie będzie już.
No ale coś zapowiadają na jedenastą.
No niby deszcz. jedenasta północ deszcz.
No ale procent ile?
trzydzieści.
Proszę Państwa, już mnie chyba nie widać, ale robota nadal trwa. Jest yy, dwudziesta pierwsza czterdzieści, czterdzieści pięć nawet. Sprawdziłem. Kurzy się niemiłosiernie. To wygląda, jakby się paliło dosłownie. Taki kurz. Już nic nie widać, mnie nie widać, ale robota nadal trwa i będzie trwała. Jeszcze myślę jakieś pół godziny. Trzeba korzystać z pogody, a raczej z tego, że jest sucho. No i nie ma rosy. Zamknąłeś sobie ciśnienie, żeby się nie zgniotła. Zobaczcie, jaki wielki pasikonik. Tak się właśnie kończy dzień. O dwudziestej drugiej dwadzieścia. A ja sobie przyjechałem takim pojazdem, no to też muszę nim wracać. Skuterek. Zakładam tę łubiankę i lecę. No i jeszcze pokażę wam ten temat mycia rąk. Wezmę sobie cerawę. Ach, to jest dopiero przyjemne. No, to tak to wygląda z samych dłoni. Teraz jestem jak nowonarodzony. Ruszamy po snopki. Odpalamy, jedziemy. Będzie ładowanie. Trzeba sobie otworzyć boczek. O, ale tu. Tam lepiej na koniec jechać. Tam od końca weźmy te. Tego sobie jeszcze wezmę po drodze. Tu jest taki dołek. Najgorsze miejsce. I oczywiście dostałem je ja. Teraz tak. Opuszczamy na dół sobie. I w tym czasie podjeżdżamy. I góra, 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 góra. No i mamy. Można ruszać do przodu. To jest ta moja. I co, ładnie załadowana? Delikatnie, delikatnie. Uff, nie przewróciła się. Witam w kolejnym tajemniczym miejscu. No i tutaj jest słoma. To, co jest przywiezione, musi tutaj wejść.
No i tak w skrócie trzeba przepchnąć wszystkie baloty. Mamy komplet. Swoją drogą nienawidzę tych rękawic, bo cała guma z nich wchodzi pod paznokcie i to później tak wygląda, no, nieapetycznie. Tutaj jest jeszcze trochę kostki. To była właśnie najgorsza. To była najgorsza robota. Tak, i jeszcze trzeba go obrócić na kant. Hop. Hop, hop. Hop. O. Dobra siłownia. No jest mały problem. Widzicie to? Nie ma powietrza. Kurde. Chyba cała przecięta. Ajajaj. No niedobrze, niedobrze. Dobrze, że chociaż dojechaliśmy do domu, bo wtedy to by było dopiero źle. Teraz to wszystko trzeba rozładować, no i ułożyć. Ułożyć stóg. On tam sięgnie na samą górę, bo tam trzeba jeden dać.
Nie sięgnę.
To się nie nakryje dobrze.
Było, przedtem było na trzy.
Dziadek mówi, że na trzy było.
Przecież widzisz po stogu, jak było.
Ja się nie znam. Ale nie sięgniesz już wyżej.
Sięgnę, sięgnę.
No ciekawe, czy zrobimy spad.
Muszę tu na dole przyłożyć.
Musi być spad. Jednak wyszło na moje i dziadka i ułożyliśmy na trzy. No i na koniec trzeba jeszcze wszystko przykryć. Taką specjalną plandeką. Deszcz już nie jest straszny. Witam na polu w kolejnym dniu zmagań. Nie mogę aż wyjść. Yy, pole już wyczyszczone, tak jak zresztą tutaj widać. No a moją robotą dzisiaj będzie talerzowanie tym. Opony mniej więcej mojego wzrostu. One mają chyba metr siedemdziesiąt pięć? Jakoś tak. Tu co ja urosłem? Miałem metr siedemdziesiąt trzy. No nie wiem, jedziemy. Założę sobie to wszystko na głowę. Tutaj moja kamera. Trochę może w dół? No i pomalutku. Nie ma co się spieszyć. Szkoda, że tutaj też radio nie działa. Chciałem sobie cokolwiek robić w trakcie. Eee, no chyba nie działa. Teraz jest jeszcze wczesna pora, bo jest jakoś chwilkę po jedenastej, już wam mówię. jedenasta trzynaście. Jest jeszcze w miarę chłodno, chyba dwadzieścia pięć stopni. Takie rzeczy trzeba robić od rana, a później już będzie piekarnik. Kiedyś trzeba będzie naprawić tą wentylację. Może to coś da, a może klimatyzację się założy, kto to wie. Trzeba mieć pieniądze na takie coś. Otwarte drzwi na razie dają radę. Jara mnie ta kamerka tutaj, bo to wygląda dosłownie jak w jakiejś telewizji. Całkiem profesjonalnie. Mamy już sobie ostatni przejazd, końcóweczka, ja wam pokażę. O, taki malutki paseczek. No i zaraz pokażę, co będziemy robić dalej. Ale najpierw to skończmy.
Dzisiaj są bardzo dobre warunki do takiej roboty. Padał deszczyk, trochę mokro. Ładnie, ładnie kryje. Jestem zadowolony. No, ale na tym moja robota się nie kończy, bo teraz raz skończyłem to pole, to jest chyba jakieś półtora hektara, a może hektar. I teraz jadę tam na takie długie pole. No, więcej to zajmie. Ale jak to mawiał Pudzianowski, samo się nic nie zrobi. Chyba tak mówił.
Samo się nic nie zrobi.
No i właśnie o tym mówiłem. Tutaj mamy takie, taki większy obszar, ale robię tylko od tamtego już zrobionego dotąd. To jest granica. Wrzucamy jedyneczkę i lecimy. Mamy taki mały problem. Tam się zaczyna zapychać trochę. Tutaj mam taką górkę. Cały talerz się zapchał. Dobra. Ja już wiem, jak to zrobić. Uniwersalnym sprzętem powchodziło talerze. O właśnie. No właśnie, to jest to. Trochę się zapycha, trochę ten, ale dajemy radę, dobra. A doprowadzenie pola ze stanu takiego do takiego zajęło czterdzieści osiem godzin.